Czy Ty też tak masz, że siedzisz nad telefonem, myśląc, że odpoczywasz, scrollujesz, oglądasz kolejne rolki, słuchasz kolejnych podcastów, słuchasz kolejnych informacji na temat sztuczek psychologicznych, manipulacji, rozwoju osobistego, ale w Twoim życiu nic się nie zmienia? Co więcej, odkładając telefon, jesteś jeszcze bardziej rozdrażniony i zestresowany, a w relacjach z innymi nie umiesz znaleźć kontaktu. O co tak naprawdę chodzi? Gdzie się pogubiłeś? Co się z Tobą dzieje? Może chciałbyś o tym porozmawiać? Porozmawiać o tym, gdzie się pogubiły Twoje wartości i gdzie zagubił się Twój sens życia. Nazywam się Małgorzata Kowalska, jestem logoterapeutą, coachem i teologiem. Znajdziesz mnie w Krakowskim Centrum Terapii Rozwoju RE-kreacja. Zaobserwuj i polub, by dowiedzieć się więcej ze świata logoterapii i życia. Zapraszam Cię serdecznie do kontaktu.